7 października w myślenickim rynku zabrzmiały klaksony, odpalone zostały race. Przywitany został bowiem nowy, lekki samochód rozpoznawczo-ratowniczy, który będzie służył w Ochotniczej Straży Pożarnej Grupie Poszukiwawczo-Ratowniczej Myślenice.
No to drugi samochód o oznaczeniu samochód lekki ratowniczo-rozpoznawczy marki Volkswagen Crafter 4x4, zarejestrowany na 9 osób. Stricte przeznaczony do działań poszukiwawczo-ratowniczych, a także do działań wysokościowych, czy też ratownictwa medycznego. Przebieg praktycznie zerowy. Rocznik 2022. Samochód udało się sfinansować dzięki środkom z Urzędu Miasta i Gminy Myślenice. To jest kwota prawie 200 tysięcy i ponad 120 tysięcy wkładu z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie. To jest całość, czyli 320 tysięcy kosztował nowy samochód.
GPR Myślenice tworzy grupa wolontariuszy złożona ze strażaków PSP, OSP, policjantów, ratowników medycznych i pasjonatów, gotowych w każdej chwili wyruszyć na pomoc osobom zaginionym.
No, na chwilę obecną będziemy dysponować dwoma samochodami. Jeden samochód to jest samochód marki MAN, to jest samochód dowodzenia i łączności, który stricte służy do planowania działań poszukiwawczo-ratowniczych. No i ten drugi samochód dziewięcioosobowy stricte będzie też służył do przewozu ratowników oraz do ciągnięcia drugiego kłada czy przyczepy medycznej na miejsce działań akcji poszukiwawczych czy miejscowych zagrożeń.
Niebywałą okazję do spotkania z jedną z najlepszych polskich pływaczek, Otylią Jędrzejczak, mieli mieszkańcy gminy Myślenice. W sobotę 8 października do Myślenic zawitał projekt Otylia Swim Tour, promujący aktywność i zdrowie. Ponad 120 młodych pływaków wraz z opiekunami wzięło udział w warsztatach i treningach, w spotkaniach z psychologiem i dietetykiem sportu.
Otylia Swim Tour to projekt, który powstał w 2015 roku i tak naprawdę od samego początku, jak on się obudził w mojej głowie już w 2008 roku, to założeniem było to, żeby podróżować po kraju, przekazywać wiedzę z grupą trenerów, że to nie jestem tylko ja, ale przede wszystkim Otylia Swim Tour to jest 13 osób, które ze mną przyjeżdża do każdego miasta. Wybitni trenerzy pływania, instruktorzy, trenerzy przygotowania motorycznego, fizjoterapeuci, więc dzieci mają naprawdę dzisiaj spotkanie z osobami, ze specjalistami w swoich dziedzinach. I pani psycholog, i pani dietetyk. Moim głównym celem od samego początku było też łączenie rodziców z dziećmi, bo bardzo często jest tak, że sama jestem młodą mamą, wysyłamy dzieci na zajęcia, dzieci korzystają z tych zajęć, ale jednak my też, jakbyśmy w tej grupie wiekowej, która dzisiaj tu bierze udział, czyli 8-14 lat, żebyśmy my też komunikowali się z nimi lepiej, wiedzieli, czego oni mogą od nas oczekiwać, jak ich motywować, a czasami jak po prostu zostawić, żeby robili swoje. I dzisiaj o tym będzie mówiła pani psycholog, pani dietetyk, o tym, jak dobrze się i zdrowo odżywiać, jak połączyć to z aktywnością fizyczną.
Ten projekt jest realizowany od 8 lat. Ja jestem z tego dumna, że zainteresowanie tym projektem w dalszym ciągu jest bardzo duże. Szczęśliwa jestem z tego punktu, że pan burmistrz zaufał naszej fundacji po raz drugi. Po raz drugi realizujemy projekt w Myślenicach. Projekt, który jest skierowany właśnie pływacko, czyli czymś, co jest ze mną się najbardziej kojarzy, ale który przede wszystkim ma zmotywować dzieci do aktywności fizycznej. Wiemy, jak bardzo ważna jest ona po pandemii, wiemy, jak bardzo ważnie ona wpływa na zdrowie fizyczne i psychiczne, więc przede wszystkim to psychiczne, o czym też bardzo często słyszymy. Będziemy tu dzisiaj z dziećmi mówić o tym także, jak warto walczyć o swoje marzenia i cele. Będziemy przede wszystkim pokazywać im taki promyk wiedzy dla nich, no bo ilość ćwiczeń przyswojonych, jeżeli jedno zapamiętają i będzie realizowane, to będzie naprawdę dużo. Więc tak, podkreślam to, że cieszę się, że Ministerstwo Sportu i Turystyki i nasi partnerzy nam ufają po raz kolejny i że burmistrz miasta Myślenice i Myślenice tak licznie przybyły na nasz projekt.
W ramach projektu Skrzydlate Myślenice realizowanego przez Muzeum Niepodległości odbył się wernisaż wystawy fotograficznej Myślenice z lotu ptaka, której autorem jest Mariusz Węgrzyn, myśleniczanin, pasjonat fotografii i wysokich lotów, który od blisko 20 lat miłość do latania łączy właśnie z fotografią.
W Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu zawisło ponad 30 moich prac. Są to prace, które powstały na przełomie roku 2005 do powiedzmy czasu obecnego. Są to prace różnorodne, bo generalnie przedstawiające jakby reportaż, czyli zmiany, które w tym okresie czasu zaszły w mieście, w naszym mieście. No i są prace bardziej może troszkę artystyczne, które przedstawiają dziwne kształty ziemi, jakieś zarysy, no, ciekawe formy. No, prace powstały podczas moich lotów. Generalnie paralotniarstwo jest moją pasją. Nie wyobrażam sobie generalnie chyba mojego życia bez latania i wybierając się na loty zawsze zabieram ze sobą aparat.
Wystawę można zobaczyć w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu, który jest partnerem muzealnego projektu. Piąta edycja Myślenickiego Budżetu Obywatelskiego rozstrzygnięta. Zwycięskie zadania będą realizowane w 2023 roku. Z miejskiego budżetu na ten cel zostanie przeznaczony blisko 1 000 000 złotych. Głosowanie w Myślenickim Budżecie Obywatelskim trwało od 15 do 23 września. Mieszkańcy mieli do wyboru 4 projekty ogólnomiejskie i 30 projektów sołeckich lub okręgowych. Głosować można było zarówno elektronicznie, tę drogę wybrało 2607 osób, jak również na papierowych kartach do głosowania. W urnach łącznie znalazło się 3875 kart.
W piątej edycji budżetu obywatelskiego gminy Myślenice Wzięło udział, zagłosowało prawie 6,5 tysiąca mieszkańców gminy Myślenice, za co bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy głosowali, ale również tym, którzy zgłosili swoje zadania, swoje pomysły do tegorocznej edycji budżetu. Dzięki aktywności mieszkańców 17 zadań, które wygrało w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego, będzie realizowanych z budżetu gminy Myślenice w przyszłym roku za kwotę 1 000 000 złotych. Dla mnie jako burmistrza ważne jest to, że razem z mieszkańcami będziemy mogli realizować ważne inwestycje wyczekiwane przez mieszkańców w miejscowościach wiejskich, jak również na terenie miasta Myślenice.
Ciepło patrzy mi w oczy Bóg. Taki tytuł nosił koncert, który odbył się 9 października w Myślenickim Rynku. Celem wydarzenia, zorganizowanego przez Fundację Owocną, było zintegrowanie mieszkańców wokół wspomnień o świętym z Wadowic.
Prosimy Cię, papieżu, wstawiaj się wciąż za nami, by wszyscy Polacy stali się jedną rodziną.
Na gości wydarzenia czekała sentymentalna podróż muzyczno-poetycka, książka wydana przez Fundację ze świadectwami mieszkańców ziemi myślenickiej, a także ulubiony przysmak świętego – kremówki.
Niedzielne popołudnie 9 października na długo pozostanie w myśli uczestników koncertu Ciepło patrzy mi w oczy Bóg. W skąpanym słońcu myślenickim rynku odbyło się niecodzienne wydarzenie. Wydarzenie, które było planowane na 100. rocznicę urodzin Jana Pawła II, jednak sytuacja nie pozwoliła, żeby ono odbyło się wtedy. Wydarzenie to miało na celu upamiętnienie pamięci o wielkim Polaku, papieżu Janie Pawle II. W organizację jego zaangażowała się młodzież, młodzież starsza i młodzież młodsza, która w grupach oazowych, scholach przygotowała piękne wydarzenie. Z tego miejsca chcielibyśmy serdecznie podziękować wszystkim wolontariuszom i społecznikom, bez których ten koncert nie mógłby się odbyć. Wspomnienia Jana Pawła II podczas koncertu przywołali Schola Gloria oraz Młodzi Duchem z parafii Świętego Brata Alberta w Myślenicach, Wspólnota Odnowy w Duchu Świętym Nazaret z parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Myślenicach oraz Oaza z Osieczan. Wydarzenie to również uświetnił koncert zespołu Zielony Szlak oraz prowadzący ojciec Łukasz Buksa wraz z zespołem, który podsumował to wydarzenie pięknym koncertem wspominającym świętego Jana Pawła II. Na koniec wszyscy uczestnicy zaśpiewali barkę.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim. Słów Bożych Prawdą. I razem. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
Dziękujemy za ciepłe słowa, które po tym koncercie do nas spływały. Wszystkim również dziękujemy za to, że byliście z nami i myślimy o tym, by w przyszłym roku również to wydarzenie miało miejsce na Myślenickim Rynku.
Koncert zrealizowany został we współpracy z miastem i gminą Myślenice oraz Urzędem Marszałkowskim Województwa Małopolskiego w ramach projektu Małopolska Świętemu Janowi Pawłowi II.
Poczet sztandarowy sztandar szkoły wprowadzić.
We wrześniu bieżącego roku minęło 60 lat od utworzenia w Myślenicach Liceum Medycznego. Powstało ono w 1962 roku. Przez lata ewaluowało, a aktualnie ówczesne Liceum Medyczne to Zespół Szkół Małopolska Szkoła Gościnności. W czwartek 13 września szkoła zainaugurowała oficjalnie rok jubileuszowy, na który zaplanowano różnorodne wydarzenia.
Rok jubileuszowy rozpoczynamy właśnie dzisiejszym świętem, świętem Dnia Edukacji Narodowej. Natomiast będzie on trwał przez cały rok szkolny. Będą kolejne imprezy, będą spotkania z absolwentami, z nauczycielami, będą spotkania z emerytami i na końcu roku, mam nadzieję, szkolnego zakończymy równie podobną fetą jak dzisiaj.
Czego życzyć Małopolskiej Szkole Gościnności na kolejne lata?
Małopolska Szkoła Gościnności jest uznaną placówką w regionie, rozwija się bardzo szybko, bardzo prężnie. Ja bym sobie życzył takiego rozwoju jak do tej pory właśnie.
11 listopada o godzinie 11:11 z Myślenickiego Rynku wystartuje Narodowy Bieg Stulecia od Bałtyku do Tatr. Tegoroczna edycja biegu będzie miała nieco zmienioną formułę. Z okazji 680-lecia lokacji Myślenic biegacze będą mieli do pokonania dystans o długości 6,8 km. Zarówno start, jak i meta zlokalizowane będą w centrum miasta. Rejestracja pakietów startowych do wyczerpania miejsc dla 100 uczestników odbywa się na www.biegstulecia.myslenice.pl.